W ostatnim czasie w gminie Stąporków trwają intensywne prace, które mają zapewnić bezpieczeństwo komunikacyjne na drogach. Dzięki środkom z Polskiego Ładu nowe oblicza uzyska jedenaście remontowanych traktów gminnych i wewnętrznych. Projekt, w ramach którego prowadzone są prace, nosi nazwę Przebudowa, budowa i remont dróg publicznych i wewnętrznych oraz budowa i remont mostów w ciągach dróg publicznych w gminie Stąporków. Trwające oraz zakończone remonty dróg kosztują łącznie cztery miliony siedemset sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dwa złote i czterdzieści siedem groszy. Za pracę odpowiadają dwie firmy, większość jezdni remontuje P P H U Bitum, natomiast drogę w Komorowie Górnym pod opiekę wzięło przedsiębiorstwo robót drogowych Drogmas. Listę remontowanych odcinków znajdziecie w artykule w portalu w w w kropka t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Łączna wartość inwestycji drogowych realizowanych w gminie Stąporków to dziesięć milionów dwieście cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt trzy grosze. Dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych wyniosło pięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i pół tysiąca złotych. Prace powinny zakończyć się do szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.